Siemanko wszystkim, jestem GeloMor, jest ze mną Gmec02.
Siema.
I dzisiaj gram na Skywarsach. Na serwerze...
Nie.
Na serwerze MC coś tam, coś tam, coś. <laughs> Jezus. Lol. Mój kuzyn sobie znalazł taką grę, w której tak pisze tak.
Co?
Mój kuzyn sobie znalazł taką grę, w której piszczy coś. Jezu, mega śmieszne. O, jest, widzicie. No, zalepcie tą lawę głupią. Ja muszę o 6 kończyć. Za 45 minut na nasz czas. Bo to jest inny czas niż w Polsce. Łapa, dorzucę, dobra, dorzuciłem. Jestem za tobą!
O, jak ja się paliłem? No, aha, bo ja mam włączony ogień.
Uważaj,
Nie wiem, jak włączyć.
Dobra, zabiłem.
Co mnie zabiło?
Ja. Serio, spaliłem się w lawie.
Nie. Jakiś MC Poke Freak mnie zabił.
A ja go puściłem coś. Nie mam gaci. Fuck, fuck. Dobra, jest łuczyk. O, są poteczki, są poteczki. Ja ciekawe, co mi wyjdzie. Jedne, jedne. Ostrość 1, może być. Odwrót? Czy ostrość? Ostrość. Może być. Najlepszy set. Gdzie są skrzynki? A dobra, <laughs> nie zauważyłem skrzynek. Jej. O, są gacie, jest spoko, jest zarąbiście. Fuck. Cały set różowy. Hop, hop, dobra, mam łuk. Może kogoś ściągnę z łuku, tylko ten głupi ogień musi tutaj być. Idź stąd, no jaki popalił. Padaj. Ile? Kto został? 4 osoby.
Jebko to jebko.
Jej! Kolesia!
Wygrał? A nie, nie wygrałeś.
Nie. Fuck! <laughs> Wylałem lawę, ale ją zakiblowałem.
Wygrałeś?
Nie, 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 zostało dwóch kolesi z tego, co ja wiem, to jeden jest, nie wiem.
Dobra.
Okej. Ja mam 26 punktów.
Jeden pewnie... Dobra, jeden się tam kampi, a drugi nie... Drugi nie wiem, morski Maciek. Tam jest... A gdzie jest ten morski sraciek?
Kiedyś mówiłem prawie jak pan Śmietanka, ale teraz mi wszystko poszło w las.
Fuck. Nie!
Bo dawno nie ćwiczyłem. Siemanko. A nie, no nawet fajnie. No nawet mówię.
Nawet śmietankowo.
Siemanko. Siemanko.
Nie, dednę, dednę. Nie, zginąłem. Dednę.
Słoneczko.
Wiedziałem.
Ha, ha, ha.
Głupi, wtrącił mnie do lawy.
Dobra, chodź. Ci. Albo czekaj. Bo ja może sobie jakoś włączę ten ogień. Nie wiem jak.
Dajesz w ustawienia i tam, gdzie chmury, powinien być ogień albo coś.
Opcje. Gdzie ja to wchodziłem? Ustawienia graficzne. O, są chmury. Czekaj. Opcje.
Ktoś ci napisał, że morski Maciek chce sojusz.
Ja w ogóle nie wchodziłem w opcje.
Serio w ogóle? Czekaj. Escape. Masz opcje. Ustawienia graficzne. Gdzie były te chmury, no?
Opcje.
Ej, masz tekstury serwerowe wyłączone.
Sterowanie. Nie, nie sterowanie.
A no, tekstury serwerowe włączone.
Gdzie? Tekstury serwerowe wyłączone, włączone.
Włączone, daj.
Dobra, chodź.
Dobra, wam. 3, 2, 1, już.
I jesteś.
Bingo!
Kurczę, to nie ma ognia? A nie, dobra, jest ogień. Na środku.
Na środku, widzisz?
Nie. Nie, nie, nie.
Jest pod tym kociołkiem takim śmiesznym.
Wiem, gdzie jest, tylko że nie mogę go zobaczyć.
Jak jesteś z bokiem...
No nie mogę.
Gdzie ty jesteś? A tam jesteś, bo ty pewnie nie widzisz, widzisz pewnie ścianę.
No właśnie, widzę tylko ścianę.
A mój kuzyn coś głupiego gra. To mi przeszkadza w odcinku. No i już spadliśmy. Ja patrzę do niego na kompa, a tu już spadliśmy, the fuck. No, szybko. Dobra, skrzynka mi się nie chciała otworzyć. Pewnie nacisnąłem na płotek. <laughs> Napiszcie w komentarzach, czy nacisnąłem na płotek, czy na skrzynkę.
Po co? Miałem tu pisać.
Nie wiem. Tak, to nagrywam to pierwszy odcinek, to mam te perły? Na szczęście mam, dobra.
A ja nie.
Masz na środek?
Idę, buduję się na środek.
Jep. Co za? Jaki? Wiedział. Gdzie ja jestem? Hop, hop, hop. Zabiłem kolesia. Good job. Nawet zrymowałem.
Daj rzeczy.
O, oj, sorry.
Ej!
Sorry. Myślałem, że to koleś. Sorry. Bym cię skosił.
Daj coś jeszcze.
Tu masz hełm.
Ty! Ty, ty!
Co mnie biło?
Coś mnie zabiło! Myszka mi nie działała.
Serio? Dobra, ostatnia ręka. Dobra.
Dobra, 3, 2 i już.
Ha, wcześniej wiem. <laughs> Dobra, tu są dwie.
Tak, dwie.
Jedna jest pod ziemią. Pod ziemią jest jedna?
Co?
Czy jedna jest pod ziemią?
Nie.
To gdzie?
Są dwie.
A gdzie jest druga? A tam, dobra, pod drzewem. Dobra, mam złoty miecz drewniany. Praktycznie złoty i drewniany to jest to samo chyba, no nie?
Tak.
Nie, złoty jest lepszy.
Nie. 4 obrażenia obydwa zadają.
Ale złoty jest lepszy, tak.
Czy jak ktoś mnie zabił? Zjadę cię. Aha!
Tepnął się do ciebie.
Zjadę cię, mnie zabił.
<laughs> Zjadę cię.
On miał killaurę pewnie.
Ty, ja się buduję do kolesia. Wie, fuck wie. Ktoś strzelał ze strzały, ja byłem na Optifine. Szczęście mam. To. Zjadę cię pewnie. Wal się, ja też mam strzały. Co, ja mam te strzały, a tu koleś stoi. Ty, syni, frajerze. Jej, zabiłem go. Czy tam jest enderpearlka? Żeby mnie nikt nie rzucił. Tak, on jest. Gospoduj ci po jedno.
Ej, hej!
Dobra.
To się w pukwy zaczyna przewracać.
Ty, on ma antyknodwak.
Cheater jest.
Kurczę! No i znikły itemy. A nie, dobra, tam leżą. Ma antyknokbacka. Ham. No tam była enderperełka i wszystko wziął. Ach, nie strzelaj mnie. Serio? Zwala łuk? Nie. Kurczę! Nie lubię cię. Ci, Christy, ci. Bo ja tu... Ach! Głupek, zjadę cię. Co za... No i tepnął się i mnie zabił. Ej, co za debil?